Temat, który dla, ma dla nas niezwykle duże znaczenie i już sam fakt, że rozpoczynamy nabór do Rady Seniorów, czyli do bardzo ważnego dla nas gremium, gremium, które mam nadzieję pozwoli nam lepiej adresować nasze polityki do środowiska, które jest środowiskiem ciągle się powiększającym, które jest środowiskiem, które odgrywa niezwykłe znaczenie w naszym życiu i które ma bardzo specyficzne potrzeby, które najlepiej znają sami seniorzy, czyli przedstawiciele tego środowiska. Stąd nasza decyzja o takim zwiększeniu kursu, można powiedzieć, w tym zakresie i powołaniu Rady Seniorów Województwa Opolskiego, która to Rada Seniorów ma być organem doradczym, ale ma być takim rzeczywistym organem doradczym. I dlatego to nasze dzisiejsze spotkanie jest o tyle ważne, że nie chcemy się chwalić tym, że powołujemy Radę Seniorów, bo samo w sobie to jest mało odkrywcze, natomiast chcemy za pośrednictwem państwa dotrzeć do jak największej grupy tych seniorów, tak aby to gremium, które ma składać się finalnie z dwudziestu ośmiu czy dwudziestu ośmiorga seniorek i seniorów, było jak najbardziej reprezentatywne, żebyśmy mogli, byli w stanie wykorzystać je w stu procentach, tak abyśmy mieli grono, które będzie nam podpowiadało, jak tę specyficzną grupę zaspokoić, jeżeli o, chodzi o artykułowane przez nich potrzeby. Wszyscy prędzej czy później staniemy się seniorami, to jest banał, który często powtarzamy, no ale dzisiaj jeszcze nie jesteśmy. Zupełnie inne potrzeby mają ludzie, którzy są w wieku jeszcze, kiedy, kiedy podejmują zatrudnienie i są aktywni zawodowo, zupełnie inne potrzeby ma młodzież, która dopiero wkracza na, do tego dorosłego życia, stąd zresztą Sejmik Młodzieżowy Województwa Opolskiego, który niedawno zainaugurował swoją działalność. Ta grupa senioralna również ma swoją specyfikę i my nie zrozumiemy tej specyfiki i nie jesteśmy w stanie wejść w buty, choć staramy się oczywiście wejść w buty seniorów, stąd tak, tak duży nacisk kładziemy na jakość i reprezentatywność Rady Seniorów. Chcemy, żeby ta reprezentatywność była jak najszersza, stąd spotkanie z Państwem dzisiaj i prośba o jak najszerszą publikację tej, tej informacji, ale staramy się również, żeby ona była, zachowana była reprezentatywność terytorialna, bo mamy też świadomość, że nie tylko specyfika wieku senioralnego to, to, to specyficzne potrzeby, ale również zupełnie inaczej to wygląda w przypadku miasta Opola, gdzie ilość organizacji działających na rzecz środowiska senioralnego, instytucji, które różnego rodzaju działania związane z tym środowiskiem podejmują, jest naprawdę duża, a zupełnie inaczej sprawa wygląda w, powiat, w powiatach, gdzie w niektórych miejscowościach w zasadzie gmina może jakieś tam elementy adresuje do, do tego środowiska, ale to w zależności od tego, na ile ją stać i na ile to się znajduje w priorytetach danego samorządu. Dlatego również ta terytorialna reprezentatywność jest dla nas bardzo istotna. Co najważniejsze, jutro, dwudziestego siódmego czerwca, startujemy z naborem.
I dwudziestego czwartego lipca kończymy ten nabór. Czasu jest sporo, sposób aplikowania nie jest jakoś specjalnie skomplikowany. Liczymy na to i bardzo prosimy o to, żeby, żeby ci wszyscy, którzy poczuwają się do, do tego, aby reprezentować środowisko, aby artykułować potrzeby swojego najbliższego otoczenia, żeby zgłaszali się do nas. Wymogi nie są zbyt wysoko postawione. Poprzeczka z wieku senioralnego jest bardzo nisko postawiona, bo to zaledwie sześćdziesiąty rok życia. Więc proszę sobie uświadomić, że ten banał, o którym powiedziałem, jest całkiem blisko nas, że wszyscy będziemy seniorami.